Wow. You are dead, baby. Let's go! Woo! Did you leave anything behind? Just bodies. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale, na kolejnym odcinku na kanale Killing Spree T V. Ja jestem oczywiście Defior, a dzisiaj będzie odcineczek troszeczkę inny niż zwykle, bo tak jak widzieliście we wstępie, troszeczkę ostatnio parę gierek udało się wygrać, także chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o taktykach, o podejściu, o tym, jak ja podchodzę, a przede wszystkim też e, powiedzieć trochę o uzbrojeniu, ale właśnie doszkoliłem się ostatnio trochę z taktyki właśnie z Akademii Taktycznej u Wodara, także to właśnie teraz procentuje. To, co ja chciałbym jeszcze dodać od siebie, to przede wszystkim to, że tak jak mam tutaj wyposażenie, tak jak mam tutaj zestawy broni porobione, to generalnie widzę, że nawet niektórzy streamerzy właśnie nie do końca mają dobrze to poustawiane, bo um, ja mam po prostu zestawy na każdą sytuację, tak? I w zależności od tego, czy chcę grać e, na przykład snajperką i bronią na blisko, e, czy na przykład Swiss Milano, czy na przykład mam e, powiedzmy C pięćdziesiąt osiem i Bullfroga, tak? I na przykład um, w pierwszym zrzucie biorę sobie dwie bronie, załóżmy niech to będzie Swiss i Bullfrog. Potem w drugim zrzucie biorę sobie doposażenie i doposażenie mam właśnie albo z Claymorami, albo mogę sobie wziąć doposażenie z granatami, tak? Z Semtexem na przykład. A tutaj jak zwykle zazwyczaj to jest saper i doposażenie i wzmocnienie. Natomiast w zależności później jak się strefa układa, bo czasami jak strefa się kończy na budynkach, to zostaje z doposażeniem, a jak strefa się kończy na otwartej, no to wtedy lepiej wziąć sobie ducha, tak? I mam ducha z C pięćdziesiąt osiem, mam ducha ze Swissem, mam doposażenie z Maczkiem i doposażenie z C pięćdziesiąt osiem, doposażenie także ze Swissem. Także na każdą sytuację, tak jak gdyby jestem na koniec przygotowany, w zależności od tego, co się dzieje, to takie właśnie bronie sobie dobieram.
No i co? Mam trzy giereczki dla Was przygotowane, trzy winy. Poopowiadam Wam trochę, jak ja to podchodzę, jak to, jak to u mnie wygląda. Także materiał trochę inny niż zwykle. Jak Wam się spodoba, to, to łapeczka mile widziana w górę oczywiście. Co jest jeszcze fajne, że właśnie czasami znajdę jakąś fajną broń, na przykład złote C pięćdziesiąt osiem sobie znajdę i wtedy wystarczy, że biorę maka z doposażeniem i mam już od razu odnawialne granaty i wtedy bardzo super się od razu można podjeżdżać, tak? A później mogę sobie w zależności od tego właśnie dobrać albo ducha, albo sobie na przykład będzie otwarta strefa i mogę sobie dobrać Swissa z duchem, albo Swissa z doposażeniem, także, także tak to wygląda. Zapraszam Was do odcinka.
Gdzie ja zginąłem?
Tutaj wyszedłem z gułagu, ósmy frag.
Ojej.
E, popatrzyłem na mapę, gdzie będę lądował, pojawił się zrzut, także lecimy sobie na zrzut, jest tutaj za tymi kartonami, więc za pudłami, więc w miarę bezpiecznie. Także bierzemy to, co grałem wcześniej, mamy Swiss i, i Milano.
Kurde.
No i tutaj co? No i tutaj staram się zająć jakąś pozycję, nie zginąć. Także tutaj giereczka jest taka, że się skończyło z dziesięcioma fragami. No i teraz co? Szukamy sobie jakiegoś bezpiecznego miejsca, sprawdzamy pomalutku. Spróbujemy się jeszcze trochę doposażyć. Na pewno będę chciał tutaj e, zebrać jakieś, jakieś kewy. Jest handlarz, ale na pewno nie będę ryzykował, żeby pójść do tego handlarza. Także tutaj już zostało tylko sześciu, więc będę raczej tutaj pilnował ostrożnie i na bezpiecznie już tutaj zagram. Jest i martwa. Także na końcóweczkę jak znalazł. Wszystko tutaj dokładnie sprawdzamy. No i właśnie tutaj idę sobie do, um, na skraj strefy. E, pilnuję właśnie, żeby nie mieć żadnych pleców. Chłopy się wybijają pomału. Tutaj jeszcze patrzę, czy może ktoś tam jednak gdzieś nie dobiega. Nikt nie puszuje, wszyscy pochowani.
No i co? Rozglądamy się. Rozglądamy się, pilnujemy strefy. Tutaj sobie zrotowałem właśnie do strefy.
Możemy tak na dach jakoś wejść, kurde.
No i pilnuję, tak? Już w sumie nie ma tutaj za bardzo o czym opowiadać.
Da się tu jakoś wejść?
Fajnie, że był ten zrzut, bo widzę, że tutaj niewiele broni leży, więc prawdopodobnie nie miałbym za bardzo z czego grać.
O, jest.
O, tutaj sobie wymyśliłem, że wejdę na ten daszek.
O, zajebista miejscówka.
W sumie daszek, fajna, fajna pozycja.
Bym miał selfreza też.
O, i tutaj fajnie właśnie, że, że wszedłem, bo o, maska jest.
O, jest więcej amunicji.
Troszeczkę amunicji znalazłem. O, proszę bardzo, pyk. Fajnie byłoby tego gościa zdjąć, ale tutaj no nie chciałem kontynuować tej walki, żeby, żeby mi tutaj ktoś na plecy nie wszedł, bo wiadomo, że zaraz któryś tam usłyszy, wejdzie na daszek i mnie podejdzie. Także tutaj się przyczaiłem, sprawdziłem sobie plecy. Ten gościu pewnie już zrotował. O, tutaj właśnie zobaczyłem, że są kewy, jest, jest, jest torba z kewami i zaraz będę chciał po to pójść. Gościu się pojawił w międzyczasie. Fajna luka znaleziona.
Chłopcze.
Łeb oddany. Tutaj gościu był, trochę go obiłem. Tutaj właśnie nie chciałem kontynuować tej walki, także rotacja, wbijam kewy, odpaliłem martwą, żeby zrotować sobie do strefki. Także tutaj już było grane typowo na bezpiecznie, żeby nie popełnić jakiegoś głupiego błędu. Jakbym się tam z nim strzelał, to w sumie nawet nie wiem, czy on pierwszy nie zaczął strzelać, więc bez sensu byłoby się tam bić, bo szkoda byłoby, żeby gierka nie weszła. I oni się wybili tutaj między sobą, także widzimy, że już jest jeden na jeden. Tutaj sprawdziłem, gościu chyba ma ducha.
Ostatni duch został.
No, rozglądam się jeszcze, nasłuchuję, staram się, żeby... No, tutaj miałem jeszcze tego Claymora, to sobie postawiłem, żeby zawsze jakieś jedno wejście zabezpieczyć. No, starałem się tutaj tak stać, żeby widzieć wszystko, żeby mnie nie naszedł na martwej ciszy.
Maskę mam. Stwierdziłem, że nie będę rotował do strefy, żeby, bo tutaj jednak na tych budynkach to mógłby mnie złapać. Także nie będę rotował w gazie i ustawiał się gdzieś w, w strefie już, tylko stwierdziłem, że pójdę sobie tutaj razem ze strefą, żeby nie mieć pleców. Oczywiście mógłby wyczekać w masce i rotować, ale raczej marna szansa. Także tutaj, o, jeszcze znalazłem sobie termity, to zmieniłem sobie na te granaty. Zawsze lepiej. Już Claymore raczej się na koniec nie przyda. Tutaj właśnie usłyszałem jeszcze, że gdzieś kas kasłał gościu i się rozglądałem. Rotuję sobie za osłonami, pomalutku. Rozglądam się. I bach, tutaj pięknie łeb rozdany. Gościu zdziwiony był. Także tutaj w sumie wygrałem dzięki umiejętnościom taktycznym, dzięki dobremu strzelaniu.
Hej, hej. Let's go, baby. Skubaniec.
Gościu mnie podejrzewał o cheaty, ale w sumie stał w miejscu, łatwo było trafić.
Snajpereczka to jest snajpereczka. No szturmowy to mi się z tego nie wykaracać raczej.
Bardzo prosty frag. Miał dużą głowę.
Hey, hey, cheater, cheater. I'm the king of Swiss, baby.
Dobra, kolejna giereczka. To jest, e, tutaj wygrałem z dziewięcioma fragami. No i tutaj oczywiście sama, same końcówki wam pokazuję, tak? Tutaj już jest, e, nie wiem, czy to jest piąta strefa, piąta strefa chyba, czy czwarta? Piąta. E, no jadę, szukam sobie pozycji tutaj, tak? E, wszystko mam, mam zrzut. E, dostałem z rakiety, jakiś tam kamper na budynku mnie tutaj ładnie obija.
Oż gnój jebany. No fuck.
Mam tych, z, tym, z tych rakiet do mnie wali mocno. No ale oczywiście przygotowany byłem, selfik jest. Podnosimy się. Wkładamy blachy. Wiem, że jest na tym budyneczku po prawej, zaraz będzie musiał rotować, zaraz będziemy go łapać. Także obijamy gościa, rotujemy do strefy. Obijamy znowu i idziemy dalej. Także na ten moment szukam sobie bezpiecznego miejsca. Rozglądamy się na plecy. Widziałem, że gościu z tego hangaru już zleciał, także rotuję sobie tutaj na górę.
Jeszcze Claymore.
Sprawdzam sobie plecy. Tutaj znalazłem sobie taki, taką miejscóweczkę.
No i, i tutaj jest fajnie, bo jestem na takiej lekkiej górce i nawet jak ktoś tam jest na daszku, to ja będę wszystkich widział. Także dlatego właśnie wybrałem sobie to miejsce. Także poczekam, aż gaz przyjdzie do strefy i rotujemy właśnie. Najlepiej jest rotować właśnie pomiędzy gazem a strefą. Od osłony do osłony oczywiście. Dobra, gaz idzie. Właśnie tutaj mam informację, że jeden gościu, o tam dostał chyba bombę na, na łeb. Tutaj drugi jest na daszku. Po prawej stronie jeden po lewej leży. Także obserwuję sobie i pomalutku podchodzę.
Dostał hita gościu.
Widziałem, że tutaj za bardzo nie mają możliwości, żeby mnie pikować. Proszę bardzo, już gościu na daszku leży, bo ja właśnie też miałem dosyć wysoką pozycję. No i trzymam się tutaj, nasłuchuję. Tutaj gościu zeskakuje. Słabiutki, dobijam go. Tu usłyszałem, że gościu jest, zakasłał. Jest tutaj prawdopodobnie, też bym się tutaj schował. W tym garażu, bach. Leci głuch. Prosty frag.
Tylko
Proszę cię, nie teraz. Został mi jeden na jeden. I to jest ten gościu właśnie, co mnie z rakiet tak poobijał. <laughs>
Wow.
Także proszę bardzo, ogłuszający. I gościu pięknie złapany, obity.
You are dead, baby.
A za to, że mnie tak obijał, no to oczywiście musi dostać.
Let's go! Woo!
<laughs> Także fajne zakończenie. Może nie ma tutaj jakoś dużo fragów, ale no, w miarę fajne podejście. Kolejna giereczka to ostatni odcinek, co wrzucałem. Właśnie tutaj łapnąłem sobie zlecenie na typa i on sobie akurat rotował właśnie tutaj przy krańcu mapy. I stwierdziłem, że sobie pójdę go zrobić jeszcze i właśnie fajnie tutaj będzie podejść, tak?
Nice fight, man. Nice fight.
Bo idę sobie, e, idę sobie z gazem do strefy. Tutaj, e, tutaj mam właśnie dużo kasy. <clears throat> Nie mam selfa jeszcze, ale to sobie później kupię. Mam złotą maskę. Tutaj grałem z C pięćdziesiąt osiem, ale w, tak praktycznie to snajperka by się tutaj lepiej przydała. Także tutaj właśnie jest dosyć bezpieczna rotacja, tak? Bo no wszystko widzę, idę sobie szczytami, raczej mnie tutaj nikt nie zaskoczy, bo plecy mam już dosyć dokładnie sprawdzone. Idę sobie, patrzę tylko tutaj, czy na tych bunkrach nikogo nie ma. Cały czas mniej więcej mam jakąś osłonę. Sprawdzamy sobie oczywiście ten bunkier w środku.
Ok, gaz się zamyka. Kolejna osłona. Teraz tutaj sobie obserwujemy, co się dzieje. Stwierdziłem, że zrotuję sobie właśnie w gazie z tego względu, że mam złotą maskę, więc na spokojnie mi wystarczy. Tutaj wchodzimy do tego hangaru, ale tutaj prawdopodobnie ktoś będzie. Właśnie tak powiedziałem, że ktoś tam będzie i tutaj po prostu już sobie wszedłem tak dołem i tutaj sprawdzamy dokładnie już ten hangar, bo zawsze jakiś kamperek się znajdzie, proszę bardzo. Cyk, i zmaczka porobiony elegancko.
Wiedziałem, że tu ktoś będzie.
I zostało tutaj w tym momencie teraz dwóch graczy.
Ile mam czasu? dwadzieścia sekund, dobra. On był na tym najwyższym.
Linka jest, więc musiał trochę siedzieć już. Także zaraz zobaczycie, jaka jest sytuacja. Tutaj odpaliłem, wziąłem sobie selfa, odpaliłem od razu B S P. Sprawdzam, co się dzieje, widzę, że mi dwóch zostało i dwóch gości widzę, czyli dwóch gości bez ducha. Tutaj puszczony nalot. W razie czego jakby tam się bili czy coś, czy ktoś by tam wychylił, to on sobie ucieknie do domku, ja wtedy mogę sobie zrotować. Zawsze taki nalot trochę, e, no trochę utrudnia życie, tak? E, tu wziąłem oczywiście potrójne B S P, maseczkę wymieniłem. Mogłem jeszcze, jeszcze blachy kupić, ale mnie strefa cisnęła. I tutaj widzę właśnie, że mam dwóch gości. Próbowałem tutaj jeszcze, jeszcze złapać któregoś, żeby się nie wybili między sobą, żeby mieć więcej tych fragów. No ale już mam jeden na jeden. I teraz prosta sytuacja, bo gościu musi zrotować, więc ja sobie z tych domków uciekam, biorę sobie autko, odwracam się od niego właśnie, o tak, w ten sposób, żeby, żeby mnie nie trafił. Ma trudniej trafić. Jakbym jechał y, przodem, no to, to inna sytuacja. No i tutaj chowam się za tym zrzutem, puszczam mu nalot, żeby sobie, żeby musiał pobiec. Tylko tutaj właśnie straciłem go z oczu, więc właśnie prawdopodobnie pobiegł na lewo, do auta z powrotem, obserwujemy. Cyk, jest. No i tutaj, aby go łapnąć, aby go obić. Tutaj jak już go raz szarpnąłem, to sprawa bardzo prosta.
I'm so good, baby. Let's go.
Także to by było na tyle.
Ale to była jazda, ja pierdzielę.
Dziękuję za uwagę. Może wam się to przyda właśnie dla tych, którzy e, nie oglądają, a nie czają, o co w tej grze chodzi, więc może im to trochę pomoże.
Cała gierka na pełnym dojazd. Zajebiście.
Będę bardzo wdzięczny oczywiście za lajka, subskrypcję, także dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnego odcinka. I dziękuję za uwagę i do następnego.